A teraz będzie scenka. Nie piosenka, nie taniec, ale właśnie prosta scenka, sketch o nazwie Cela. Wykonają Adam, Mateusz, Michał i Piotrek. Zachęćmy ich gorącymi brawami.
Ty, jak będziesz u naczelnika, to mu powiedz, że od dzisiaj na spacerach będę chodził w lewo. Od tego chodzenia w prawo już mi się w głowie kręci.
Dobrze, przekażę.
Siema, chłopaczyska.
No cześć, chudy.
Siema, chudy.
Gdzie żeście na spacerze byli?
Ty, chudy, weź mnie. Drzwi zamknąłeś?
Aha.
Siódmy rok na ten sam żart się nabiera.
Śmieszne, śmieszne. Boki rwać, boki rwać.
Dobra, gadaj, jak tam u lekarza było.
A znowu nic.
No jak nic? Człowieku, ty wczoraj połknąłeś dwa widelce, nóż, uchwyt od wiadra, kawałek rynny i takie, co na końcu połknął jak pączka.
Kurek od kaloryfera.
O, dokładnie. I co, i nic?
No dał mi tu. Napisał mi.
Czytaj, czytaj.
Czytaj młody, bo ja nerwa mam. Nerwa mam.
Nie, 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 profesor, weź ty dzisiaj, bo gruby sapie, nie mogę.
Stan pacjenta bardzo dobry. Lekko podwyższony poziom żelaza. Nie no, tak to my stąd nigdy nie wyjdziemy.
Otóż to, otóż to, panowie.
Widzenie, widzenie, jeszcze raz widzenie.
O, cześć, Fanzlo.
Siema, Fanzlo.
Pan zlo.
Ej, ej, fanzlo, fanzlo, kurna? Dla profesora jestem fanzlo. Dla Houdiniego jestem fanzlo. Dla ciebie jestem pan fanzlo. Pan fanzlo von Obzyc.
Dobra, dobra, Fanzlo.
Spokój.
Człowiek, nie denerwuj się, tak? Gadaj, jak tam było na widzeniu.
Teściowa menda mnie nawiedziła.
No jak menda, paczkę dostałeś?
Czemu menda?
A w paczce jest katalog biura podróży. I 6 koszul.
No to elegancko.
Wszystkie w kratę.
A to menda.
O, menda,
Menda, menda.
Menda.
menda, menda.
Dobra, słuchajcie, jak jesteśmy w komplecie, to może w coś zagramy. Czas szybciej zleci.
O,
Dobry pomysł.
W berka, berka.
Gdzie ty się chcesz po celi ganiać?
Nie, w berka nie.
No.
To zagrajmy w brydża.
w brydża.
Brydża.
Chudy, chudy, jak ty chcesz grać w brydża? No jak ty chcesz grać w brydża?
No normalnie chcę grać w brydża.
W brydża nie pogramy, bo naczelnik karty zabrał. No chyba, że ktoś pójdzie po karty.
Aha. No to...
Młody, młody.
Młody, młody, no młody,
Młody.
Co młody?
młody.
Pójdę i znowu będzie...
Dobra, dobra, słuchajcie.
Dobra.
Zagrajmy o to, kto pójdzie. Troszkę hazardu.
O, dobre.
Dobry pomysł, ale co?
No, to co zwykle, w państwa miasta.
A, pazdywka, mistyczka.
O, dobre.
Tylko panowie, panowie, bez oszukiwania.
No,
Dobra.
Bez oszukiwania.
jesteśmy dżentelmenami, sprawiedliwość musi być.
No zwłaszcza tutaj, nie? Zwłaszcza tutaj.
Dokładnie.
Dobra, to kto zacznie?
Ja.
Najkrótszy.
Młody, co?
Najkrótszy niech zacznie.
Co najkrótszy?
Najkrótszy.
Co?
Najkrótszy wyrok.
Wyrok.
Najkrótszy.
A, jak wyrok to dobra.
Jedziesz, chudy.
X, Y, Z, A.
Fanzlo.
Tak?
Ja mówię stop.
Sorry, profesor, sorry.
X, Y, Z, A.
Stop! Sorry, profesor.
Fanzloch.
Przepraszam, przepraszam.
X, Y, Z, A.
Stop.
Szy.
Co? Szy.
No, szy.
Ty, chudy, jakie szy?
Z kropką.
Jakie szy z kropką?
Ty, a znasz jakieś miasto nasze?
Chicago.
Ale szy nie może być. Szy nie może być, bo to ma być litera. Szy to jest epitet.
Czyta mata
Hipe, hipe, hipe.
Matapeja.
Matapeja.
P.
Ja się nie znam. Ja się nie znam. Ja się nie znam.
Dobra, jedziesz jeszcze raz.
Dobra. X, Y, Z, A.
Stop.
3.
Nie, profesor, weź zacznij.
No jak ty nie Dokładnie.
Ja zacznę, bo nigdy nie zaczniemy. Dobra, to jadę.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
X, Y, Z, A,
Kto mówi stop?
No ja.
O.
A, dobra.
Ty. Tu czemu nie mówisz?
No ale kiedy?
No teraz.
Stop.
B.
A, B, B, B.
B.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Państwo.
Boliwia.
Brazylia.
Bangladesz.
Francja!
Co Francja?
Francja, Francja.
No państwo Francja.
Państwo Francja.
No Francja państwo.
Ma być na B.
No, a.
Chudy.
Dobra, to my po 10, ty 0.
No, chudy wiadomo, no.
Miasta.
Borusławice.
Frampol!
Nie mam.
Super, super.
Frampol. Pięknie poszłeś. Frampol jest za minus 20.
Znowu.
A ty co miałeś?
Bardzo ładnie. Ja?
No.
Też miałem Borusławice.
Dokładnie.
No jak miał, to miał, nie?
No właśnie. To my po 5, dokładnie.
No, to my po 5 minus